Barcelona wygrała Ligę Mistrzów, Barcelona zdominowała i Europę, i Ligę Hiszpańską. I krótko wracając do finału, w największe zdumienie wprawiła mnie postawa Manchesteru United, bo liczyłem, patrząc na końcówkę sezonu, po pierwsze na to, że to Anglicy będą w lepszej formie fizycznej i zabiegają, a może nawet wręcz stłamszą Barcelonę, taką gasnącą w tych ostatnich kolejkach, czy taką gasnącą w meczach z Realem Madryt. No ale po pierwsze liczyłem, że Sir Alex Ferguson wyciągnie jakieś wnioski z tego przegranego finału w Rzymie i z tych czterech meczów choćby Realu Madryt z Barceloną, Realu ustawionego przez swojego przyjaciela Jose Mourinho, z którym przecież konsultował się przed finałem na Wembley. Była rozmowa telefoniczna między Sir Alexem a Jose Mourinho. Tymczasem Manchester United wyszedł na Wembley tak, jakby tamtych meczów w ogóle nie oglądał, tak jakby nie wiedział, że jedyną metodą na powstrzymanie Barcelony jest to, co pokazał Mourinho w meczu choćby w Pucharze Króla w tych pierwszych 45 minutach, czyli taka dominacja fizyczna, zagęszczenie środka pola, trzeci defensywny pomocnik, zawsze jakiś piłkarz jest przy Xavim, przy Inieście, zwracanie uwagi na to, na ich, jak Barcelona zachowuje się po stracie piłki na połowie rywala, na ten ich niezwykle agresywny pressing, na dobieganie do rywali, kiedy są przed bramką, a przecież właśnie jakby zarzucenie tego, jakby zlekceważenie tych elementów gry Barcelony sprawiły, że Manchester United stracił obie pierwsze bramki i w ogóle na tym, że Manchester był tylko tłem dla Barcelony w tym finale, że w ogóle nie widać było w piłkarzach Fergusona, że chcą ten mecz wygrać, że wierzą, że można go wygrać, że mają jakiś pomysł na grę. No, na takich nie przygotowali, nie odrobili tej lekcji, nie przygotowali się specjalnie na Barcelonę, a tak z nią grać nie można. Nikt w Europie nie może sobie powiedzieć, zlekceważyć, gramy w naszym stylu gry i zobaczymy, co będzie. Nie, żeby pokonać Barcelonę, trzeba styl gry dostosować do niej. Pokazał to Guus Hiddink w meczach z Chelsea, z Barceloną, gdzie naprawdę niewiele brakowało, żeby ją wyeliminować. Pokazał to Jose Mourinho i z Interem, i z Realem Madryt. Piękny futbol to nie jest, nawet można mówić o antyfutbolu, ale jeżeli to jest jedyna droga, żeby ich pokonać, to ta, którą Wybrał Ferguson, na pewno drogą do sukcesu nie jest i teraz powstaje pytanie, właściwie kto w Europie powstrzyma Barcelonę? Czy to jest dominacja na lata, czy to jest dominacja aż do końca kariery przez Leo Messiego, aż do wyczerpania się zasobów La Masii? Na przykład przyszły sezon wygląda, że będzie taki sam jak ten. Zostaje Pep Guardiola na ławce Barcelony, nigdzie nie odchodzi, nie porzuca drużyny. Drużyna będzie jeszcze mocniejsza, zdaje się, niż jest, bo w tym sezonie takim najsłabszym elementem Barcelony była ławka rezerwowych. Czy w meczach z Realem, czy nawet tu w meczach z Realem. Przecież na ławce siedzieli Realu Kaka, Higuain, Benzema, Adebayor. Barcelona nie miała tam ani jednego zawodnika, chyba że Seydou Keitę, który mógłby przesądzić o losach spotkania. No nie jest kimś takim ani Bojan, niezły napastnik, ale nie potrafiący odwrócić losy meczu. No nie jest takim ktoś jeszcze, takim kimś jeszcze Thiago Alcantara i tak dalej, i tak dalej. Więc wzmocnienie ławki, bo przecież nie pierwszego składu. Zobaczmy, ten pierwszy skład, czy bramka, czy defensywa, a przecież w tym finale zabrakło Pujola, no, charyzmatycznego filaru defensywy. Nawet Mascherano świetnie się spisuje na środku obrony. Często Barcelonie się wytyka i szuka jakichś kandydatów na lewą stronę, ale przecież Abidal po tej operacji, po tym zwycięstwie właściwie o karierę, o życie z nowotworem wątroby, no spisywał się perfekcyjnie w finale Ligi Mistrzów. Busquets, Xavi, Iniesta, no choćby i Cesca Fabregasa udało się pozyskać Barcelonie, to przecież nie trafi on chyba z miejsca do pierwszego składu, bo właściwie za kogo? Także ten tercet ofensywny Messi, Villa, Pedro. Pedro i Villa zawodzili w końcówce sezonu, prawda? Jeden gol w 18 meczach, ale w finale Ligi Mistrzów i jeżeli odpoczną, Villa spełnił wszystkie swoje marzenia, jakie miał, zdobył właściwie wszystko, czego mu brakowało, wygrał wreszcie Ligę Hiszpańską i wygrał Ligę Mistrzów, jest mistrzem świata i Europy. A przecież Guardiola chce tą drużynę wzmocnić, więc w tej sytuacji któż ich zastąpi? Może Real Madryt po jakichś wzmocnieniach, chociaż te, o których słyszymy, zdumiewają. Nuri Sahin i Hamit Altintop, no, czy to są zawodnicy, którzy w konfrontacji z Barceloną po wejściu z ławki pomogą? No ja mam wątpliwości, chociaż oczywiście to Jose Mourinho jest tutaj najwybitniejszym taktykiem. Jakieś nadzieje można wiązać z Chelsea, która ma zostać wzmocniona, ale na razie jeszcze nie wiemy przez kogo, ani kto będzie ją prowadził. Czy na przykład ten zdolniacha z FC Porto, André Villas-Boas, czy może uda się namówić Guusa Hiddinka do powrotu na Stamford Bridge, ale póki co Chelsea no to jest takie mroczne widmo. Nic o nich nie można powiedzieć, podobnie jak o Manchesterze United, który potrzebuje rewolucji kadrowej, już jednak wymiany tych legendarnych zawodników jak Paul Scholes, Ryan Giggs przytłoczony tą aferą obyczajową, z małżeńską zdradą i skutkami kneblowania mediów. Jest podobno 100 milionów do wydania latem. Zobaczymy na kogo. Jeśli to będzie Wesley Sneijder, to możemy zobaczyć nowy Manchester zupełnie inny, znów głodny sukcesów, znów ciekawy, ofensywny. Zobaczymy, jak w bramce się spisze David De Gea, ale póki co ciężko mi sobie wyobrazić, żeby taki kompletny projekt, jakim jest obecnie FC Barcelona, ktoś mógł w przyszłym sezonie podtrzymać. Może będzie pierwszy w historii obrona trofeum przez zwycięzcę Ligi Mistrzów, pierwsza historyczna obrona trofeum. Wcale się nie zdziwię, jeśli tak się stanie.